Kto zrobił kompleksowy tuning w moim Nissanie? Cześć, jestem Wojtek. Był seryjny Nissan trzysta pięćdziesiąt Z w takim kolorze, jak go widzimy. Pół V sześć, trzysta trzynaście koni. Jest zmodyfikowane całe zawieszenie, ustawione kąty, zbieżność na wahaczach regulowanych. Jest tu zrobiony wydech własnej roboty. Od kolektorów, e, są wrzucone dekaty. E, później jest praktycznie pr-, dwie proste rury dwa i pół cala, e, zakończone dwoma tłumikami przelotowymi i końcówkami cztery i pół cala. Lampy pomalowane na żółto i czarne środki. Chłodnica oleju custom z wężami, podstawą, to było wszystko dobierane na, na milimetry, żeby tutaj powchodziło i popasowało. Są wrzucone inne felgi, e, gwincik obniżony trochę, e, spoiler zaadoptowałem z, e, Nissana trzysta siedemdziesiąt Z. No, kubełki w środku, pasy szelkowe. Kto zrobił kompleksowy tuning w moim Nissanie? To zrobiłem to ja.